Hejka! Dzisiaj lecimy sobie z Hop's Zacian Box. Żeby nie było tak nudno, w sensie, bo tutaj są tylko 4 boosterki, żeby nie było tak mało, no to jeszcze tutaj mam trójpak, więc to też sobie otworzymy. Myślałam wcześniej, że uda mi się nagrać tego boxa razem z boxem z Iono, ale no jak zwykle to wszystko jest opóźnione, więc po prostu robimy taką konfigurację, że jest ten boksik i trójpak. Dobra, teraz to sobie zdejmiemy. I tutaj macie kodzik. I tak, mamy tutaj promki. Jest taka śliczna Ulu, bardzo się fajnie mieni. Jest Dubul, mam nadzieję, że tak to się czyta, też się super mieni. No i ten Zacian. Jest też karta Jumbo Zaciana, taka sama jak ta malutka, tylko w wersji Jumbo. Dalej nie znalazłam sobie żadnego albumu na te karty Jumbo. Tutaj jest jeszcze taki jakby Polaroid i to jest chyba naklejka. Tak, tak, wygląda jak naklejka. No i boosterki. Dwa razy Journey Together, Surging Sparks i Paradox Rift. Zacznijmy sobie może od Paradoxa, bo według mnie jest najmniej ciekawy. Później Surging Sparks, no i Journey Together i ten blisterek. Od razu sobie go też otworzę, żeby mieć boosterki już przygotowane. Tutaj kodzik, karta taka do blisterka z Crafty. No i 3 boosterki Journey Together. Ja w ogóle bardzo lubię ten set i będę go chyba masterować. Znaczy no nie chyba, będę go masterować. Myślę, że zrobię jakiegoś live'a z układania, w sensie z wkładania właśnie tych wszystkich kart do albumu, bo wiem, że niektórzy to lubią oglądać i no a mi się po prostu spędzi miło czas z wami i sobie pogadamy. Dobra, zaczynamy od Paradox Rifta. W ogóle dziwne jest to trochę, bo jak oglądałam TikToki zagraniczne z tym boksem, to zamiast Paradox Rifta to był Obsidian Flames i myślałam, że u nas też tak będzie, ale no wcisnęli nam tego Paradoxa. Zobaczymy, co tu mamy. Nie mamy tutaj nic. No dobra, to teraz Surging Sparks. Mam kilka fajnych kart z tego setu, ale no najfajniejszy oczywiście jest ten Pikachu.
Dobra, rewersik, rewersik i tylko holo. Mam jeszcze takie mini ogłoszenie, że w tej chwili chyba mam 195 subów, a na 200 subów zamierzam zrobić jakiś tam konkursik i wygraną będzie taki Sylveonik. Ten Sylveonik jest oczywiście mój, a do Was pójdzie nowy i on też już jest w drodze do mnie. No dobra, to teraz tak, mamy jeszcze te dwa boosterki z Journey Together z tego boksa i później trzy z tego trójpaka. Ostatnio otwierałam sobie tak poza kamerami trójpaka, no i lipny był ten dropik. Aż dziwne, bo na przykład z tego booster boxa, co otwierałam tutaj na YouTubie, no to super były dropy. Bardzo ładne karty. Reversik, reversik i Zoroark X. Takiego już mam, więc będzie na wymianki. Drugi Journey Together z boksika. Nie wiem, czy to powiedziałam, ale ten konkurs zamierzam zrobić już w następnym filmie, bo teraz już tam mam 195 subów, a to tak idzie nawet sprawnie. I Ruffian, kurczę, tego też mam, no dobra, ale to też <laughs> będzie na wymianki w takim razie. Więc ja Wam polecam już teraz śledzić mój kanał. Możecie zasubskrybować, dać sobie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia, bo myślę, że taki Sylveonik z Pokémon Center to jest bardzo fajna nagroda. Na początku myślałam, żeby właśnie do wygrania zrobić jakieś karty, a później wpadłam na to, że w sumie taki pluszaczek z Pokémon Center wydaje mi się, że jest lepszą opcją, bo jednak te pluszaki z Pokémon Center no dla większości chyba osób są nieosiągalne albo nie wiedzą, jak je zamówić. Jakby co, to możecie je zamówić na Discordzie u Lofi Cards i tam napisać do obsługi i oni Wam wtedy dorzucą do zamówienia z Japonii. Ja właśnie też w ten sposób sobie zamawiam. I tutaj tak, Floragato, jakiś band i puściutko. Został nam ostatni boosterek. Oj, ale się rozerwał. I tu kodzik. O, a w ogóle tutaj mam nową matę ze Squirtlem. Dzisiaj na niebiesko, nie na różowo, tak jak zawsze.
Ostatni boosterek i czy on coś tutaj dropi? Nie. Mamy rewersik. <gasps> Furecik, ojejku, ale on jest śliczny. Też go chciałam. No i oczywiście do Master Seta to zawsze super mieć. W sensie zawsze fajniej dropnąć niż kupić. Bardzo jest ładny, uroczy. Aż w sumie dziwię się, że jeszcze go nie miałam, bo wiedziałam, że on raczej jest takim częstym dropem. I tutaj nic nie ma. Dobra, to wsadzimy sobie jeszcze w koszulki te wszystkie dropiki. Ja ogólnie bardzo lubię używać tych koszulek z Rebela, bo jak się je wsadza do bindera, to wtedy jakby one są wtedy idealnie na wysokość, nie są za wysokie, bo czasami jak mam inne koszulki i wsadzam, to one się tam tak miętolą. A te są idealne. Czyli tak, mamy furecika, tutaj tego rufiana i Zoroarka. To są wszystkie dropiki w takim razie. Myślę, że to nie najgorzej. Tutaj jeszcze są oczywiście te karty promki, jeszcze sobie ich nie zakoszulkowałam, ale to już tam poza kamerami. Oj, gdzieś, aha, to jest Wooloo. Myślałam, że już zgubiłam. Dobra. Tu mamy te promeczki i tutaj dropy. Jest całkiem spoko, fajny, fajny jest ten arcik, tego trenera też mam, ale no to właśnie tak jak mówiłam się wymienimy. Wydaje mi się, że dropy są lepsze niż z ostatnich tinów, które otwierałam, tych Spring Azure. Więc to by było już na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, to będę wdzięczna za lajka i za jakiś komentarz. Zawsze mi bardzo miło, jak czytam Wasze komentarze. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby nie przegapić konkursu, który będzie w następnym filmie. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa, pa i miłego dnia.